W każdym razie sponsorzy patronem tej części konferencji jest GBS a oficjalnym bookmacherem naszej gali jest Betclick i ma dla was wyjątkową ofertę. Jeśli chcecie skorzystać z cashbacku do 550 zł to możecie to zrobić rejestrując się z kodem Fame550. Partnerzy techniczni to Extreme Hobby, Stormcloud, operator płatności to Hotpay, partner medyczny MML Centrum Medyczne. Sponsorzy Kidrop jeszcze raz GBS, gdzie na kod FAME25 macie 25% zniżki na cały asortyment. Wukadzik GAMIT, kod GAMIT10, 10% zniżki na catering i ubezpieczenia grocki oraz wielka reklama. A teraz przejdźmy już do naszej finałowej części konferencji. Wataha, oddaję ci głos. Raphonix, Wiesz to wszystkim zadawałem takie pytanie właśnie, jak oni się określają w internecie, czym się zajmują. Ty jesteś bardzo znaną postacią, ale jestem ciekawy, jak ty siebie określasz. Jakbyś mógł powiedzieć, czym się zajmujesz teraz w internecie, to bardzo bym był tutaj szczęśliwy. Raz, raz, raz. No ja na dzień dzisiejszy gram sobie w gry, mam kontrakt z pewną platformą. Może nie będę przytaczał, bo wiem, że platformy się gryzą, nie, niekoniecznie się lubią. No i co? Facebook. I bujam się tak na tym kontrakcie. Nic, tylko granie, nie? Ale jesteś jednak twórcą ze sporą przeszłością i właśnie z powodu tej przeszłości yy, wiele osób tak twierdzi, ale no trzeba to przyznać prosto. jest to prawda, D dlatego znajdujemy się dzisiaj na tej platformie, bo jednak masz yy, na, na innej platformie na YouTubie bana i mam do ciebie takie pytanie, już tak wiesz, yy, zwykłe, koleżeńskie. Czy jest coś, yy, jak patrzysz na pryzmat swojej kariery, czego bardzo żałujesz? jakichś swoich ruchów, że doprowadziły cię do tej sytuacji, że jesteś zbanowany na tej głównej platformie. Wiesz co, było co było, to było, wydaje mi się, że nie ma czego żałować z tego względu, że gdyby nie pewne rzeczy, dzisiaj by nikt mógł mnie tak naprawdę nie znać, lub nie kojarzyć. wiadomo, z pewnych rzeczy można by było zrezygnować, ale też wydaje mi się, że nie ma co się teraz rozwodzić nad tym Wiesz, też nie mam tak szerokiej pamięci, żeby pamiętać wszystko, bo działam 5 lat, nie? No. A z powodu tego właśnie bana na YouTube rozpadł się wasz wspólny projekt z BoxDenem. Czy wy dalej jesteście jakoś poróżnieni z tego powodu? Jest jakaś gorsza no kreśleństwo? jakbyśmy byli poróżnieni, to nie siedzielibyśmy teraz obok siebie, nie? Ziomki. No. Ziomki. My się znamy, nasze dupy się znają. No. Idiotyzmem byłoby, idiotyzmem byłoby żywić do siebie jakąkolwiek urazy. Ja do Rafona ja zrobiłem błąd. W tej chciałem mu kebaba dzisiaj kupić. Tak, chciałem mi kupić kepsa, ale ja nie chciałem. A ty kepsa. podobno na wiecie. Ty kepsa nie chciałeś? Nie chciałem. No. Nie chciał, nie chciał. No serio nie chciałem. No dobra, ale czy. No jednak jest ten ban, sam mi o nim opowiadałeś. Yy, czy z tego powodu już nigdy nie zobaczymy Rafoniksa? Bo jednak wiesz. Fame MMA wyrosło między innymi na jego postaci. I czy z powodu tego bana już go nigdy nie zobaczymy w federacji Fame MMA? Znaczy nie no, to nie, nie wydaje mi się, żeby, żeby to był powód, żeby, że, że Rafona nie będzie w federacji Fame, To, to nie jest. To nie jest. To nie, nie gra w ten sposób szukamy rozwiązania po prostu. Żeby to jakoś ogarnąć, no ale. A poza tym to jest bardzo ciekawa walka, ciekawy super fight, który możemy zobaczyć tutaj, na gali Hype. My chcemy, aby na każdej gali Hype pojawiał się jakiś super fight i uważam, że jest elektryzujący, dużo ludzi na to czeka. Tajemniczy tak i oczywiście, i oczywiście czekamy jeszcze na naszą walkę, jeżeli wygram. No, a ty tam mówiłeś ja na, po, na poprzedniej jak tutaj Adix był i tam ktoś jeszcze jego przeciwnik to mówiłeś, że my się umówiliśmy na jakąś technikę, tak, tak, ale tak, my tak. się na tą technikę umówiliśmy przy okazji, ale oprócz tego jeżeli wygram to mamy tą walkę, tak? Znaczy założenia były inne, ale... Nie, no tak się dogadaliśmy, a przy okazji miała być tylko technika. Nie, ale z tego chłopaki, co wiem, to 80% widzów głosowało, że chcieliby zobaczyć waszą walkę. I Naprawdę? Wątek, gdyby, o kurde. Tak, tak, tak. tak. Moim Wiesz, zdaniem jesteśmy tu dla widzów, więc Wojtek. Tak, nie, wierzę, tak. nie. Bez, Bez widzów Wojtek byś to, nie istniał. Nie, nie ja, ja nie sądzę, ja że, że, że mamy troszeczkę małe szanse, ale ja sobie nie wybieram słabych przeciwników, tylko wolę ale to wybrać. Mi się podoba, akurat, że... Idziesz w tym kierunku, więc... Tak, ja wolę, ja wolę ten... z kimś mocniejszym, bo chciałbym siebie sprawdzić jeszcze bardziej, bo jestem ciekaw, czy wytrzymałbym jeszcze bardziej z kimś silniejszym, czybym te ciosy tak przyjmował i czy bym naprawdę wytrzymał właśnie te trzy rundy. Za... A ja bym zabierz... chciał siebie A... sprawdzić tak do końca i naprawdę wytrzymać, wytrzymać te trzy rundy nawet z tobą. W walce sobie z kimś śmiertelny. Właśnie, też mi się tak wydaje, że tą... To... Nie wiem, czy mi coś z głową się stało kiedyś. A właśnie... Mówisz w tej samej rzece, co Adix? Słucham? Kąpiecie się w tej samej rzece, co Adix? A powiedz nam, czy Adix, Adix, czy Adix coś trenował wcześniej? E, ja niestety nie zdradzę tego, bo ja z nim rozmawiałem, to jest mój kolega. Okej, czyli wiemy. On miał tam wypadek w kilka rzeczy zapomniał, ja mu nie będę przypominał. A, a propos okay. twojej walki z Filipem, czy zgadzasz się z werdyktem? Oczywiście, że nie. To czemu nie złożyłeś odwołania? Bo mi było szkoda pięć koła. To naprawdę aż tyle kosztuje? Tak jest. A czy, czy później ci sędziowie, którym się zapłaci, czy oni ten werdykt zmienią, to i tak te pieniądze przypadają, więc po co? Jeżeli no bo, pokazałem ciekawą walkę, to wydaje mi się, że ważniejsze, że ona była ciekawa, niż żeby była wygrana. No według wielu osób to była to taka godna zapamiętania walka, najlepsza z ostatniej gali. Jest jest jakiś też powód, który motywuje mnie troszkę, przekonuje mnie bardziej do tego, żeby wziąć tą walkę. Nie mówię, że teraz szybko, bo na pewno nie... Może no. pod koniec roku, e, ale jest to... Nie, jest oczywiście to. ja mogę poczekać, wiesz, no mi, to jest zaszczyt dla jest mnie, to tak, jest tak? Więc to jest walka. Fajne. Nie, wasza walka na pewno byłaby ciekawa, ale teraz zajmijmy się aktualną. Dokładnie. E, hejter, ty właśnie jesteś taki dosyć odporny na ciosy, a twojemu przeci przeciwnikowi, Rafonixowi, ludzie w internecie zarzucają, że po kilku mocniejszych strzałach... Ja jestem Klepusem. No, nie chciałem tego tak nazywać. Jestem Nazywają... następcą Neymana. No tak, nie, nie przesadzajmy, tylko wydaje mi się, że, bo tam słyszałem coś, że nawet trener mu kazał coś tam psychicznie się nastawiać, w aucie luźnie siedzieć, czy coś takiego. Doszły mnie takie suchy. I wydaje mi się, że te psychicznie mógł troszeczkę się przygotować też do tego. I to jest jego już y, czwarta walka chyba, tak? Czwarta walka, więc wydaje mi czwarta się, że, że tutaj psychika będzie, y, będzie mocniejsza już. Rafał, mówiłeś mi, że nie wiesz, że już nigdy walki z wyższym devalem. no a jednak hej, to jest troszkę wyższy. Ja I mam dzisiaj wysoki buty, wyższy, już to zauważył nawet mi buta chciał się. Ja ja to buty, złapałem ja koniec... go za kostkę, złapałem go za kostkę. Normalnie po chodzę do gościa, łapię go za tego buta. Ale ja, ja się sprawam, przyznaję, to, to jest z grapu długi, Także ja, słuchajcie, ja no pod to koniec... rapon, rapon, poczekaj, poczekaj, Ale chodź, czekaj, czekaj, mi, ja ale czekaj, czekaj, ja bo głowę, bo. to jest dobre, to jest dobre. Ile mówisz, o kostce? Mówisz powiedzieć o jest? Dawaj Wiesz na co łapać, ja wiesz na co łapać, co ty kurde. A ty mi powiesz? Czy ta kostka już jest całkowicie wyleczona? Boxdel mi rozmasował, bęgajem na bęgajach, na poślizgu mi wymasował. Pojawiło się Serio. w internecie e, wiele takich spekulacji, które wydają się dosyć logiczne, bo jakby e, konferencje fejmu są na YouTubie, ty masz bana na YouTubie, nagle wyszła ta kontuzja, wiesz ludzie jakoś łączą fakty. Jaka jest prawda? Popatrz mi w oczy. I Prawda powiedz, jak jest było. taka, że była kontuzja. Czy z tej postaci kontuzja? Kontuzje się zdarzają. Kontuzje na tamtej gali miały trzy osoby. Tylko do mnie jakieś zarzuty i pytania, pretensje. Nie wiem o co chodzi w ogóle. Bo Popek miał kontuzję na tej samej gali co ja. Ja tak samo i ktoś tam jeszcze. Co tam była za kontuzja trzecia? Trzy były. No i to, tak tylko do mnie jakieś pytania. No wiesz, właśnie, bo wiesz. u ciebie się to łączy z tym YouTube'em, ale. Ale wiem o co chodzi, rozumiem ciebie. Nie, powiem Ci tak, że jestem na takim etapie w internecie, że nawet jakbyś sobie to Ty jako Ty tłumaczył w ten sposób jaki jest Ci wygodny, że ja gdzieś tam mam bana, to spoko, możemy tak to tłumaczyć, jak gdyby mm, mam to gdzieś, nie? Ja nie jestem adwokatem Rafona, ale jestem włodarzem Galifame, więc y, mogę się wtrącić. Proszę bardzo. Eee, zbieg, czysty zbieg okoliczności i tyle, na serio, nie ma co drążyć. A no, możemy tu potwierdzić, że była kontuzja, także… No dobra. Także tyle w temacie. A powiedz mi, jak ty reagujesz? Bo na wielu serwisach nie jesteś osobą lubianą, i właśnie ci zarzucają to, że już miałeś kilka walk, a jednak ta psychika jakoś siada po kilku mocniejszych uderzeniach. Jak na to reagujesz? Zgadzasz się z tym? czy? Zgadzam się. Zgadzam się. Jak najbardziej się zgadzam. Pracuję nad tym, robię treningi mentalne. Znaczy, robiłem. Pewnie jeszcze jeden zdążę zrobić, bo to nie trwa długo. Takie 40 minut rozmowy dużo mi daje z trenerem. Trenuję z Arturem, kornikiem z KSW, więc jest to osoba doświadczona, która yy, po każdym treningu widziałem taki mocny progres, mentalny, jak i fizyczny. Yy, a co do Twojego pytania, no to no tak zgadzam się z tym, że głowa była yy, krucha zawsze. Jak nie, papier. ja to w pełni rozumiem. Ja yy, wiesz czuć, co, nie. wydaje mi się, że nawet oglądając twoją walkę. Yy, ja wiem, że obydwaj czuliśmy tego dnia to samo, co ja hmm. na poprzednich walkach, bo Znam to uczucie. Jest coś takiego, że wchodzisz, kąt widzenia ci się zawęża, rozmywa ci się to, co jest po bokach. Coś takiego mi towarzyszyło. Bierzmy, autentycznie. Autentycznie wiem, jak to jest, ten stres, Ja, ja w ogóle odśrodza... powiem, miałeś tak z Kubańczykiem? Nie, ale ja z Kubańczykiem nie uważam, że to była moja zawalka, bo... jak którykolwiek z was przyjmąłby tyle kopnięć, co Kubańczyk na swoją nogę, to myślę, że wszyscy mielibyście rozpierdolone nogi. A ja sobie poszedłem na afterparty i tańczyłem... Hulankę stary, więc kurwa. <grym> Wie, więc y, ja z Kubą, y, Jakubie też y, za, wyłożyłem swinga jednego, uderzyłem go w mordę. Jakby, jakbym zakończył to lewym sierpem, no to, to, to też mogłoby się to niekorzystnie po jego stronie zakończyć. A... Prawie wygrał. Jak najmniej. gdyby nie. Ej, przybyłby prawy gdyby nie to czacie Gandalf. Gandalf, a ty Ej, to Ale to dobre, to jak, jakbyś miał make outfit w TB. Panowie no. <grym> dwie sprawy. Pierwsza <grym> rzecz, to na koniec tej części chciałem zobaczyć was face to face, ale, ale ja mam może być. To jest pytanie, ja mam jeszcze bez, pytanie. Nie, to koniec części, nie teraz. Jeszcze nie kończymy. Komisz na koniec, a myślę, że wielu widzów chciałoby to zobaczyć. Yyy, ja ja za za ja że ty, chciał. Wiem, ja że zapomniał, że mój pomysł jak to face buty, i uwierzyłem, że będę obcudał skarpetki. Ej, pokaż te ci obiegi, kurwa, bo to jest. Dobra, kit. tam. Pokaż buty, są jest naprawdę wysokie. Pokaż tak, że... te boszki. Fajny but. Za reklamę mi zapłacisz. Ej, po walce na licytację a te bo, buty a dajemy. Ma druga sprawa, no to powiem wam, że tu Sylwek z Rafonem wy tak kurczę pasujecie do siebie, żeby stoczyć walkę. Sylwek jest, znaczy, jest nabity. I ja był to konflikt, powiem. I znaczy był nie, Ale Pamiętasz, że ja się pokazałem masakrycznie. Ale były takie właśnie rozmowy po. Ale czy chcielibyście wyjść? Przed walką z Katrem były rozmowy, że ewentualnie moim kolejnym przeciwnikiem byłby właśnie Rafonix. Zrobiliśmy ankietę tutaj hej, to Ja, zróbmy teraz ankietę Waldęga Rafonix. Tak, ale czy to może dojść do skutku ze względu na bana? Rozumiesz? Na ludzie to wszystko. Na spokojnie serdecznie. Pracujemy nad rozwiązaniem. Okej. Okay. Nie, ja uważam, że z Rafoniksem... Jaki jak ty masz wzrost? 177. 176 nawet bym, bym powiedział, nie? tam o 10 cm. No, wyższy. No mnie to jest ciężko znaleźć... to no, gratuluję, niczego, Mariusz. Ale... A, kurde, Mariusz. Się nie Mariusz. za Mariusz, da, Daj mi swoje buty, <laughs> <laughs> będę miał buty. Ale, ale masz krzywiki Ale bez butów ja mam <laughs> 1,86 m, <laughs> ponieważ nie paliłem jak byłem młody, tak? Aha. A teraz jestem stary i pan. Mariusz, no. ja podchodzę, <laughs> przychodzę dzisiaj tutaj, a ty kurwa stoisz pod bramą, palisz papierosa. O tu chodzi? Powiem ci, że ze stresu zjarałem chyba z pół paczki. <laughs> No to grubo. Hejter, ogólnie tutaj y, jesteś zadowolony, że masz walkę wieczoru, ale widzia widziałem... Nie, nie tyle, że zadowolony, bo to jest jednak na hype bardziej się tak, cieszę z właśnie... walk na Fame MMA, ale cieszę się też, że tutaj jest walka wieczoru, bo jednak dotrze to do większej widowni, więc to bardziej to jest ale, zadowolony, czasu, ale nie czuję się lepszy. Masz więcej czasu i dostajesz pytania. Tak, no, no to się cieszę w sumie z tego. No ale z twojej swoje wypowiedzi wynikało, że bardzo ci się marzy walka wieczoru w Fame MMA. I gdy teraz by Ci się udało wygrać z Rafoniksem, to jaki byłby następny przeciwnik? No tutaj, siedzi obok mnie. No właśnie, kurczę, spieprzyłem to. Zapomniałem <grym> o tym. A tak chciałem zadać to pytanie, mówię, kurczę, muszę zadać takie pytanie? <grym> ale myślę, że nie jest to jeszcze statut walki wieczoru, ale już wysoko, już wysoko. Tak, myślę, że już... Ja, moim no... zdaniem Wojtek nie zasługuje na walkę wieczoru w fejmie, po tym, co pokazał. Nie, spokojnie, jak najbardziej. No, myślę, że tutaj mógłbym się wykazać. Teraz A jaki sobie ty masz bilans, Wojtek? Jeden, dwa, jeżeli bierzemy pod uwagę UK. Nie? Tylko, Aha. że ja wychodziłem do dwóch walk, mając tydzień i dwa tygodnie do przygotowania po wakacjach. Nie, się tłumaczył, ale no, był to jakiś czynnik, który na pewno sprawił, że było mi ciężej. Nie? Ja powiem szczerze, że lepiej się w ogóle nie przygotowywać, to wtedy ciekawsze walki są. No, tak, to też były ciekawe walki, bo na tych dwóch walkach sobie. Pociąłem nogę i fajne lokiki, myślę, że dużo ludzi zapamiętało te moje koślawe kopy. A... Tak, więc pojawił się w ogóle taki pomysł, żebyście tym zawodnikom na hypie wybierali ich dopiero tydzień przed konferencją. Ale to nie jest dobre tylko właśnie, żeby... 2-3 pod... tygodnie do walki. Żeby musimy też dbać o jakieś bezpieczeństwo, żeby ludzie jednak... No Ale znali podstawę, będzie, będzie bezpieczeństwo, a w ciągu dwóch tygodni możesz poznać takie. No, trzeba znaleźć wiesz. No. I wtedy wiesz, byłyby te weselniaki znowu, te walki Tak, kliniczne. to jest spoko. No. Ja to do fejmu, chcę, więc za coś te... To niech teraz widzowie na czacie zdecydują, czy chcą właśnie takiej formuły, żeby zawodnik się na ostatnią chwilę dowiadywał o walce. Jeśli tak, to napiszcie tak. Albo do na ostatnią chwilę przeciwnika. Hajb jest w sumie takim produktem, gdzie rzeczywiście widownia już yy, stanowi 50% a To Może głosu. pójdźmy krok dalej i ten, kto się, wiesz, będą ludzie pod studio ustawiać i chcesz walczyć, tak, wchodzisz. Nie? Pierwsza, jak się nazywasz? Walka wieczoru, tam wiesz, ziomek, który właśnie przyszedł. A ja tu supera jestem, ja tu jedzenie przywiodło, dobra, walczysz. Nie? No to to było zabawne. ciekawe. Przyjeżdżasz sobie do pracy, albo wiesz, to się tak nagle mówi, że walczysz. Pomyliłeś drzwi, na no, wracałeś nie? Jeśli chcecie w e, to face to face, to myślę, że warto to zrobić. Tak. Tylko mi się I to... Siku chce, jak wstanę, to mogę się popuścić trochę. <noise> Ale dobra, bez buty. Dobra, robimy. 93% osób chce. Dobrze, walki proszę, proszę do, o, na O ściągnięcie waszych trzewików. Ale to tu, to, Tu, to, tu, to. tu, Proszę ściągnąć buty. Trzy słowa do hejtera? Kocham cię. To dwa słowa były. Żartowałem. Brodę sobie pomalowałeś, jakbyś na make-upie. Było więcej słów, dobra, sorry. Wszyscy byliśmy na Na każdym majstory masz makijaż. <noise> Zarób to w sieci, oni nauczą zarabiać cię w sieci. Ja, Ziomek reklamu. Ale ja nie powiedziałem, że nie mam makijażu, tylko że brodę pomalować, bo chyba nie zauważyłem. A, okej. Okay. No to, zapa, po, to weź z ja z zmyj, zmyj. Ale stary, zaczął mi też wąs wyrósł. Ja chciałem się ciebie zapytać, gdzie do Barbera chodzisz. <noise> to chyba dopiero ci kiełkuje, bo yy, wygląd to taki, wiesz, trener powiedział, że tam Jakbyś dopiero dorastał, nie? Także można powiedzieć, że będzie bitka z ziomkiem z, ziomkiem z gimnazjum. Dopiero dorastam, a jestem wyższy, zobacz. Kurde, ja wy myślę, że coś by się z tego wąsł. Hormon napierdalasz, hormon wzrostu. To co? Dobrze, Dobrze możecie usiąść, panowie. Może jeszcze Kurde, buty, No Rafon, Rafon ma wyjebane na buty, ewidentnie. To, to, to było dziwne co najmniej, to było nami dziwne face to face, ale... No dobra chłopaki, włodarze moi, czy jakiś zawodnik z dzisiejszej, z dzisiejszej konferencji jakoś zapadł wam bardziej w pamięć? E, ale nie, nie chodzi ci o ten superfight. Ja, ja, nie, nie, nie. superfighter. Ja, ja mogę super się fight. wiadomo on nie bierze udziału. Taxi ZRT pamięć. na pewno e, jest jednym z takich, co zapadł w pamięć. I też tutaj wiesz, ja, ja się mam blisko, ale tutaj... E, Krystianek, tak? Czy Chris? Tak wiesz, zaskoczył mnie bardzo, że jakby wchodzi gość w okularkach, wiesz, taki, taki bardzo spokojny i wiesz, pomyślałbyś, że można powiedzieć, że e, nie spodziewasz się tego, co się stanie, a nagle odpala się i e, ma swoją gadkę, jakiś zupełnie inny styl, nie pasujący do jego wyglądu, więc on mnie zaskoczył mocno. Taksi te też, e, też e, twój koleżka. Bart. Bart, nie Bart. Bary. Bary. No bary, był, bary, bary również. Bary jest fajnie tak. No jestem ciekawy, właśnie, kto się kupił uwagę, jakoś w sympatii. Te, te, też bardzo czekam na Mistresa e, walkę. Kogo? Bo tam jest spora M różnica wzrostu. Tak, tam gdzie jest różnica wzrostu. No. Al Albercika? Tak, tak, Locik. No, no jestem ciekawy, jak, co widzowie o tym myślą. Pamiętajcie, że Gala jest do kupienia za 10,99, ale osoby, które wykupiły galę dziewiątą będą miały dostęp do gali Hype ma za darmo. Więc jeżeli wykupiliście wcześniej dostęp, to zalogujcie się. Jeżeli e, są jakieś problemy, to po prostu odświe odświeżcie ciasteczka i wszystko powinno działać. A ja chciałem jeszcze zapytać Nitro, kto Tobie najbardziej tutaj się spodobał, jeżeli chodzi o... No, po, poza może e, Twoim Żomerzkiem? co, powiem Ci, że było kilka, kilka ciekawych osób. Kuba trenuje. Na pewno nie było to taxi z znaczy, wiesz co, no możesz teraz chodzić i, i, i próbować, żebym ten na pewno się dobrze pokazał, bo jeśli chodzi o konwencje, m, takie jeśli chodzi o konferencje, czy fejmu, czy, czy, czy hypu, jestem w 100% przekonany, że gdybym ja teraz siedział w domu e, i w ogóle nie wiedział, kim jest ten człowiek, albo bym wiedział kim jest i nawet nawet pomimo tego, e, pomimo tej spiny, którą ma e, z Tejwanem, to na pewno bym, bym powiedział, że dobrą konferencję zrobił. No, wydaje mi się, że... Jeśli miałbym wybrać jednego y, zwycięzcę, no to mógłby być to Taksy i zadarte. Okej, okay, dzięki za szczerość. Sylwek, teraz ty, bo kto mi gdyby za, też ta, trzeba ta, zapytać. Kto mi zapadł w pamięć? No tobie Krysty tam gdzieś nie spodobał się. Nie, wiesz co, ja jakoś y, mam jakąś Addix? sympatię. No Adiks na pewno zapamiętam Adixa, ale y, mam jakąś sympatię do jego przeciwnika, do Pawla. Nie, może dlatego, że wiesz, taka skandynawska uroda, taki blondy. <gry> <gry> topu <gry> w plecaku. Fajnie, że, na to, że każdy ma swojego jakiegoś fanpage'a, to też jest takie, każdy ma inne piki. Nie, wiem, że, że ciekawy, wygadany chłopak. A co na to twoja dziewczyna, że tak ci się jego uroda podoba? Może jestem, mam podobną orientację jak Wojtek. Sugerujesz co, coś? <gry> <gry> eee, Michał? Mi i tak CZRT, gdzieś tam, czasami był trochę cringe'owy. Eee, ale było też par, parę fajnych momentów. Na pewno jest taki wiecie, wyszczekany, więc polaryzuje community. Będzie be, będzie, będzie ciekawy. Mów do mikrofonu Michał. E, będzie ciekawy. E, no Rafon jest dla mnie wiadomo osoba, legendarną, są ale to super faj mijamy. Super fam, po Ale tak chyba tak z i bary y, z tych wszystkich no i Chrisu. Chrisu za bardzo przeklinał, był taki kurde Overspaming tymi kurwami leczy. Cały czas te, te, te kurwy, Tobie też, to mnie też Też, to jest za dużo, w ale to no skręcił to nawet. No ja uważam, i... że to mogło być to... trochę takie na siłę pompowane. A wracając do twojego pytania, to wiesz, to, że ja mam dziewczynę, to... Ja uważam, że chłopak może powiedzieć, że no ten fajnie wygląda, ma fajny styl. Ja nie, to nie sobie, Sylwester. O... No, ty też jesteś przystojny. Tak? No, dziękuję tak. bardzo. Ty też, Nitro. No, I... super. No dobrze, myślę, że tym pozytywnym akcentem możemy kończyć. Tak, Coś bardzo miło, jeszcze macie, chłopaki, do dodania ciepło. organizacyjnego? Ja jedynie tyle, żebyście obserwowali Instagram Hype MMA TV, bo będzie, będą się tam pojawiać kolejne informacje na temat gali. Już za tydzień sama gala, tak jak powiedział Game Master, dla osób, które kupiły Fame 9, no to za niedogodności, które doświadczyliście, tą galę robimy za darmo. A dla ludzi nowych, którzy pojawiają się gdzieś tam na horyzoncie, którzy jeszcze nie znają naszego produktu, to gala Hype kosztuje 10, Możecie teraz jeszcze na koniec właśnie napisać na czacie, który zawodnik Wam najbardziej przypadł dzisiaj do gustu i na, na kogo będziecie właśnie głosować, gdy już dojdzie do tego finalnego głosowania. A my się żegnamy. Tak, tak, tak. tak. No tak, myślę, że tak. Dziękujemy. Trzymajcie się, trzymajcie się i trzymajcie się. i do zobaczenia. Nie.